Nowe grafiki koncepcyjne Stars of Blood, czyli zapomnianej gry od Valve, wyciekły niedawno do sieci. Fortnite oficjalnie zablokowany w Chinach. Jak Battlefield 2042 wygląda z włączonym ray tracingiem, GTA 6 ma spore problemy, a Red Dead Redemption Remake wydaje się już powstawać i nie być tytułem z byle jakimi ambicjami. I twórcy gier szybko wykorzystują popularność Squid Game i tworzą produkcję, która zgarnia rekordy popularności na Steamie i Twitchu. Witam was bardzo serdecznie na Lootboxie, jak zawsze o godzinie 16:00. Przed filmem możecie jeszcze zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem i może spróbujmy dobić pod tym filmem 999 łapek. Tutaj macie jeszcze 10 ostatnich subskrybentów, a ja zaczynam z materiałem. Po najlepsze ceny gier zapraszam na Eneba.com. A z kodem LOOTBOX wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Swego czasu Valve pracowało nad grą Stars of Blood, która miała opowiadać o przygodach kosmicznych piratów, ale w pewnym momencie projekt ucichł i tak na dobrą sprawę nie dowiadywaliśmy się nic nowego na ten temat. Ostatnio jednak coś pojawiło się na Twitterze i chodzi tutaj o grafiki koncepcyjne, które podesłał pewien użytkownik i przedstawiają nam to, jak mniej więcej mogła wyglądać sama gra. Niestety oprócz tych kilku zdjęć nie dowiedzieliśmy się niczego więcej, a projekt zapewne został w którymś momencie po prostu zawieszony i prace nad nim nie są kontynuowane. Valve może również traktowało to jako pewien eksperyment, który pozwolił na sprawdzenie jakichś narzędzi. Tego w sumie nie wiemy, ale myślę, że gra miałaby spory potencjał, bo grafiki koncepcyjne i to, jak Valve tworzy gry, musiałoby być mniejszym bądź większym sukcesem. Dodam jeszcze, że Gabe Newell wypowiadał się o grze w 2012 roku, więc dobre 9 lat temu. Chiński rynek gier, mimo tego, że jest dość popularny, to również mocno ograniczony przez wiadome powody, a docierają do nas ostatnie informacje, że wlatują tam kolejne ograniczenia. Mowa o zamykaniu serwerów w grze Fortnite, czyli produkcji, o której każdy z was na pewno słyszał i jest to po prostu gigant w tej branży. Każdy przecież pamięta świetne koncerty, które miały tam miejsce i były rekordowymi eventami, jeśli chodzi o gry komputerowe. Wracając do tematu, to na oficjalnej stronie Fortnite'a pojawiła się informacja, że chińskie serwery zostaną zamknięte 15 listopada. Wczoraj zablokowano możliwość zakładania nowych kont, a gracze całkowicie stracą także możliwość logowania. Nie podano wiele więcej informacji poza właśnie tymi datami i nie wiemy oficjalnie, co jest powodem zamknięcia serwerów. Oczywiście możemy się spodziewać, że to sprawa związana z panującym tam ustrojem, bo rząd mocno walczy tam z grami. Na koniec sierpnia pojawiło się tam prawo, które jasno mówiło, że dzieci będą miały ograniczony dostęp do gier określony na 3 godziny tygodniowo. Chyba nie muszę mówić, że gry znacznie różnią się tam od tych, które my znamy na co dzień i to wszystko na potrzeby spełnienia wymagań rządu, a sam Fortnite również nie był wyjątkiem i nazywał się tam Fortress Night oraz nie posiadał chociażby mikrotransakcji, czyli jakby nie było bardzo istotnego elementu dla tej gry w reszcie świata. Battlefield 2042 wygląda świetnie i tego odmówić nie można. Mnóstwo imponujących efektów wizualnych, które wraz z ray tracingiem są jeszcze ciekawsze. Wiemy to od Nvidii, która ostatnio Sprezentowała nam krótki trailer prezentujący taką opcję w grze. Zawiera mnóstwo fajnych scen z gameplayów i cinematików i wiadomo, jeśli macie karty graficzne z możliwością włączenia tej opcji, to będziecie mogli pograć sobie w ładniejszego BF-a. Dostępna będzie też technologia DLSS, której nie mieliśmy w becie, podobnie jak właśnie RTX-a, a jest to nic innego jak możliwość osiągnięcia większej liczby FPS-ów przy minimalnym spadku jakości. Jeśli jesteście także w posiadaniu chociażby RTX-a 3090 czy innej tego typu karty z trójką z przodu, to dostępna będzie także Nvidia Reflex, czyli technologia, która oferuje mniejsze opóźnienia w renderingu. Wiadomo było raczej, że taka wielka gra jak Battlefield 2042 otrzyma wsparcie takich technologii i już 19 listopada przekonamy się, jak sprawuje się to w praktyce. W sieci ostatnio pojawiły się pewne plotki na temat tego, że GTA 6 ma naprawdę spore problemy, a nowa wersja Red Dead Redemption już powstaje. Wiemy to od Chrisa Libertiego, który to stoi za wieloma przeciekami z branży i co ciekawe na Twitterze obserwuje go Rockstar Games oraz paru jego pracowników. Od tego człowieka dowiedzieliśmy się na przykład o odejściu Dana Hausera, czyli wiceprezesa kreatywnego w Rockstar Games, który był tam niewątpliwie znaczącą personą i co również ciekawe poinformował nas o tym z rocznym wyprzedzeniem. Według niego GTA 6 tworzone jest w wielkim chaosie, a prace idą niezwykle opornie. Gra miała być poddawana zmianom dotyczącym fabuły i nie tylko, już wiele razy i rzekomo zdecydowali się na całkowite zrestartowanie gry właśnie po odejściu Dana Hausera, co miało miejsce na początku poprzedniego roku. Co również istotne, to Rockstar według tych informacji miało zapowiedzieć GTA 6 już w 2020, ale aktualnie gra jest na wczesnym etapie produkcji i pewnie trochę poczekamy na jego całkowite ujawnienie. Są to oczywiście plotki, które mogą się sprawdzić, ale mogą być również zwykłymi, wyssanymi z palca doniesieniami. Mimo to pasują raczej do scenariusza, jaki obrałoby sobie Rockstar Games, a pierwsze informacje o grze pojawiły się ponad 4 lata temu, co może oczywiście świadczyć o tym, że GTA 6 ma naprawdę spore problemy i faktycznie mogła zostać zrestartowana po odejściu Hausera. Powszechnie wiadomo również, że przecieki zawierały zmienne informacje, a dla przykładu może posłużyć tutaj mapa, która z początku miała być mniejsza niż w GTA 5, a później okazało się, że ma być niby na odwrót. W sprawie wypowiedział się także Tom Henderson, który powiedział, że nie są to nowe informacje, a jedynie przemyślenia autora, który w sumie sam postanowił to potwierdzić, a z początku były one przekazane w języku francuskim, co mogło spowodować niemałe nieporozumienie, więc jak widać macie kolejny powód, aby nie wierzyć w to, co napisał Chris, ale podejdziecie do tego jak tylko zechcecie. Mamy także pewne przemyślenia na temat tego, jak obecnie ma się sprawa Red Dead Redemption i wydaje się, że nie będzie to jedynie prościutki remaster, tak jak mówiło się to w lutym. Zdaniem Chrisa Libertiego gra ma być tworzona z wielkimi ambicjami, tak jak chociażby zrobiono GTA The Trilogy The Definitive Edition, więc oprócz lepszej rozdzielczości i nowych mechanik, mamy otrzymać także nowiutką grafikę, godną dzisiejszych czasów. Nie podano także platform, na które rzekomo ma zmierzać produkcja, ale wydaje się, że mogłyby być to pecety, jak i konsole nowej generacji i dodam jeszcze raz, że są to wszystko jedynie przemyślenia, które mogą być całkowicie odmienne od rzeczywistości, ale jednak brzmi to wszystko całkiem ciekawie i warto mieć to na uwadze przy rozpatrywaniu innych informacji na temat tych gier. Ja niesamowicie cieszyłbym się, jeśli dowiedziałbym się czegokolwiek oficjalnie na temat odświeżonej wersji Red Dead Redemption, na którą jest ogromne zapotrzebowanie, bo niektórzy po ograniu dwójki nie mogą bezpośrednio zapoznać się z pierwotną odsłoną, która także była genialna. Ja mam to szczęście, że udało mi się zagrać na PlayStation 3 i wspominam to bardzo miło, natomiast wy napiszcie, czy zagraliście, a ja przechodzę do kolejnej Informacji. Jeśli śledzicie internet, to pewnie kojarzycie Squid Game, czyli ostatnio bardzo popularny koreański serial na Netflixie, który to został już przełożony oczywiście na różne gry komputerowe, takie jak Roblox czy inne mobilki. Serial odnotował rekordy popularności na platformie, bo w pierwszych 4 tygodniach obejrzano go na 142 milionach kont, co jest ewidentnym rekordem popularności i jest to najpopularniejszy serial w historii całej platformy, zaś jego wartość wyceniana jest na 891 milionów dolarów. Długo nie trzeba było czekać także na specjalną wersję gry opartej na tym serialu na Steamie, a produkcja nosi tam nazwę Crab Game i ostatnio zbiera naprawdę imponujące wyniki, jeśli chodzi o Steama i Twitcha. Odnotowano prawie 33,5 tysiąca graczy bawiących się jednocześnie, a gra miała premierę 29 października, więc dosłownie parę dni temu i już zyskała ogromną popularność, bo na Twitchu w pewnym momencie rozgrywkę oglądało 214 tysięcy osób. Za grę odpowiedzialny jest Danny Deverson, który wraz z grupą przyjaciół postanowił wykorzystać hype na Squid Game, który panuje od paru tygodni, i szybko stworzyć produkcję, która pozwoli na swobodną zabawę w koreański serial, a jak się również wydaje, nie chcą oni zarabiać poprzez podłączenie się pod Squid Game, co w sumie budzi respekt, bo jest to gra free to play, którą możecie pobrać właśnie teraz i nie ma tam żadnych mikropłatności czy reklam, co nie wyklucza, że kiedyś się pojawią, bo nikt nie wie, co planują twórcy, jednak obecnie jest to produkcja wolna od tego typu działań, więc możecie być spokojni. Jest to gra, która oferuje rozgrywkę w pierwszej osobie, a w jednym meczu zmieści się 35 graczy, którzy to mogą zagrać aż na 28 mapach i w 9 trybach, które są wzorowane na tych dostępnych w serialu. Autorzy, wprost mówiąc, wykorzystali sukces Squid Game odpowiednio szybko i teraz będą zgarniać spore profity z tego tytułu. Możecie dać znać w komentarzach, czy zdołaliście zagrać, a jeśli nie słyszeliście o grze, to zgarniajcie, bo tak jak wspomniałem, jest ona darmowa i możecie spędzić fajnie czas ze znajomymi, jeśli nie macie co robić w wolnych chwilach, bo gra wydaje się być całkiem w porządku. A ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.